Inżynieria społeczna, czyli sztuka tworzenia nowych ludzi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego społeczeństwo zachowuje się tak, jak się zachowuje? Dlaczego masy wierzą w to, co widzą w ekranie? Dlaczego ludzie walczą o rzeczy, które jeszcze wczoraj były dla nich obojętne? To nie przypadek, to nie ewolucja, to nie wolność. To praktyka. Inżynieria społeczna to nie teoria spiskowa. To narzędzie systemowe, stosowane przez rządy, korporacje, media. Od setek lat, dziś perfekcyjnie wyrafinowane. Jej zasada jest prosta. Dziel, kłóć, rządź, kontroluj. A kiedy kontrola się osłabia, stwórz nowy problem, a potem zaoferuj rozwiązanie. Media? To nie informacja, to programowanie. Kiedy telewizja mówi, że coś jest kontrowersyjne, społeczeństwo zaczyna się dzielić. Kiedy mówi, że ktoś jest wrogiem, tłum zaczyna nienawidzić. Kiedy mówi, że coś jest prawdą, wszyscy zaczynają to powtarzać. Bez sprawdzania, bez refleksji, bo nikt nie chce być wykluczony. Edukacja to nie nauka, to szkolenie lojalnych robotów. Uczą cię, co masz pamiętać, a nie jak masz myśleć. Uczą cię cytować, nie kwestionować. Uczą cię dostosowania, nie wolności. System finansowy to nie bezpieczeństwo. To pętla zadłużenia, której nigdy nie zrzucisz, jeśli nie przebudzisz się z tego hipnotycznego snu. Wszystko, co robisz, jest dla spłaty. Twoje marzenia są na kredyt, twoje życie na raty. Ale najważniejsze jest to. Inżynieria społeczna nie działa na ciele. Ona działa na tobie, na twoich myślach, na twoich wartościach, na twojej tożsamości. Stworzyli system, w którym myślisz, że jesteś wolny, bo możesz wybrać między Pepsi a kolą, bo możesz kliknąć lubię to, bo możesz wrzucić zdjęcie do sieci. Ale to iluzja, bo nie możesz już myśleć jak chcesz. Nie możesz mówić co chcesz, bo ktoś obserwuje, słucha, filtruje, cenzuruje. I teraz pytanie najważniejsze. Ile twoich myśli naprawdę należy do ciebie, a ile zostało zaszczepionych przez reklamy, przez szkołę, przez seriale, przez normy? Kiedy ostatni raz czułeś, że coś głęboko w tobie krzyczy: to nie jest moje, to nie jest prawda, to nie jest życie, które chcę żyć. Bo jeśli chcesz odzyskać siebie, musisz najpierw zobaczyć, co ci wgrano. To nie ty jesteś popsuty, to świat, który cię zaprogramował.